Hostile spotted.
<laughs> Przeciwnicy, kurwa, wszędzie.
Target over there.
Enemy over there.
Enemy spotted.
Hostile spotted.
A gdzie lecimy?
Hostile over there.
Enemy, enemy over there?
Nie wiem.
Target over there.
Target over there.
This might be a good place to land. Hold your breath. If you have a respiratory system.
Enemy over there.
Na pustyni będzie gorąco.
Position here.
Tam, gdzie lecimy, nie powinno być.
Gorąco czy ludzi?
Going over there.
Gorąco i ludzi.
First blood on the enemy.
Mam lagi, kurwa.
W mózgu.
Jasny chuj.
Kopuła gromu. Grumwolsztyn. Devotion.
Attention. There is a new kill leader.
O, ale mam brońki.
Keep eyes on the new kill leader.
Devotion i Spitfire.
Champion eliminated.
Eee, champion nie żyje.
A champion just fell. They must not be very good.
Round one. Beginning ring countdown.
Grappling.
Backpack here. Level two.
Nie wespnę się tam, kurwa.
Let's explore this way.
A bo tu jest linka.
Let's go this way. Backpack here.
Backpack here.
Level two.
Level two. Sniper stock here. Level two.
Plecak się przyda. Hełm też. Ja w ogóle kewa jeszcze nie mam, nie?
Hmm, hmm, hmm.
Jak będzie jakiś zwykły.
Kawa nie masz?
Nie.
Body shield here. Level two.
Kurwa, nie będę się aż tam cofał.
Kill leader eliminated.
O.
Uuu.
Attention. There is a new kill leader.
New kill leader, go and watch out.
Grappling.
Idziesz po tego kawa? To ci linkę zrobię tam. Gdzie, gdzie Beda miałeś tego kawa?
No ja pamiętam, gdzieś daleko tam. Na skałach.
Uj, jeb.
Mamyż.
Kurwa, tu się da po tym chodzić? Lol.
Po kościach dinozaura. Fajny ten dinozaur.
Kurwa, ja tam chcę wejść.
Who's ready to fly on a zip line? I am.
O kurwa, to jest wysoko. O ci chuj!
No jest kurwa wysoko.
<laughs>
Uwaga. Łukasz będzie skakał. Mamy tam chyba z metr pięćdziesiąt.
Oby zginął.
Ale to jest kozak. Beda, widzisz mnie?
Nie.
A ty jesteś malutki tam. Juhu!
Using grapple.
Biedny robot. Co on ci zrobił?
Poważnie, tu nikt nie lutował? Dobra. Um...
Co ktoś te? Te, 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 te.
Czego?
Gotta hop, gotta hop up here.
Hop, hop, o.
I need it.
I can use that.
Hop, hop.
Bo są, bo są tam dwa obok siebie.
Czemu ja podnoszę to gówno? Niepotrzebne mi to gówno jest.
Warning. Ring closing.
Lucky us, we are already inside the ring.
Może to ma uczucia, czemu tak na to mówisz?
Gówno.
Flat, flatline jest dobry? Ta broń?
Tak, wiesz.
Bo nigdy jej nie używałem. I nie wiem, czy jest sens.
Nie, nie wiem.
Mogę zrzut zrzucić wam na łeb.
O. Gada hop hop.
Calling in a lifeline package.
Lifeline package. Zaraz tu będzie lądować.
Care package being delivered.
Wow.
Leci, kurde, leci.
Incoming care package. I love loot.
O kurwa! <laughs>
A w środku? Ha! Ale spodjebałem. <laughs>
Ano.
Using grapple.
Tak, słucham. Och, strażnik.
O kurwa, robi.
Och, strażnik i och, mocarz. Co teraz?
Gra w lutowanie, kocham. Hop hop.
Gotta hop up here. Choke.
Czoł.
O, Peacekeeper.
O, Peacekeeper.
No.
Peacekeeper here.
Tu też masz Peacekeepera. Tu gdzie jest.
Idę do ciebie.
I tu...
Zaklepuję go.
I need it.
Hop hop.
Nawet czok obok.
Gotta hop up here.
I teraz co wyrzucić? Spitfire czy Devotion?
Choke.
Spitfire'a możesz mi dać. Nie no, to Fire jest lepszy moim zdaniem.
No to wyrzucam Spitfire'a.
Dobra, to biorę go. <laughs>
Contact.
Kurwa, nie to.
Attention.
Spitfire here.
There is a new kill leader.
New kill leader.
To tu masz do tego.
Watch your six.
Close range.
Hop, hop.
To, to, to coś. Hop, nie.
Aha.
To. O, mocarz. O Jezu. Ale chujowy skin. O Jezu.
Thanks.
Tak. O i ciężkiej nie mam.
Oddawaj go.
Ciężkiej nie mam. Chłopaki. I need ciężkie ammo.
Ciężka amunicja? Patrz to.
No, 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 no.
Half the squads are left. Let's smoke them.
Kurwa.
Wy macie jakąś energetyczną?
Ależ to.
Thanks.
A tu jest. Czemu ja jej nie zbieram? Ale jestem głupi.
No. Ja ją wyjebałem przed chwilą.
A i tak jestem głupi chyba.
Making contact with enemy.
No patrz, bo po co ja to zaznaczam? No kurwa.
Here I go.
Gdyż jest ciulnięty.
Round two.
Coś jest ze mną nie, mocno nie tak.
Beginning ring countdown.
Ciulnięty, mówię ci.
To jest na to lekarstwo?
Nie. O kurwa, ludzie.
No w sumie nie potrzebuję.
Contact with hostile. Opening fire. The enemies are shooting at me.
Idę ci pomóc.
Ole Dymes, Orkides.
Thermite grenade out. Throwing thermite grenade.
Niech oni myślą, że jesteś sam. A ja wtedy robię im bang bang.
Ano.
Team, I found the next ring location for us.
Wow.
Check your maps.
Kai Unisum? Gdzieś tam biegł ostatnio.
Hostile right here.
Się strzelałem z nim.
I... Granat, cyk!
Frag out.
I dziesięć kill.
Nigdy nie pod giery rzucasz.
dziesięć fragów. Gdzie oni są, kurwa? Halo, czemu nie mam Bloodhounda teraz?
Nie wiem, gdzie oni są.
Już nie wiem.
No bo sobie siedzą i słuchają, jak biegamy.
Recharging shields.
Recharging shield.
Lepiej chyba być wyżej niż niżej, więc ja na razie zostanę u góry.
Dobra.
Grappling.
Przekonałeś.
Ktoś chciał ciężką amunicję?
Heavy ammo here.
Już. No halo, gdzie oni są? Bo nudę.
Słychać coś w ogóle? Ja nic nie słyszę, żeby tu biegało coś.
O kurwa. Dobra, to ja idę się napierdalać.
Ja słyszę, ale chyba was. Tu nawet są nieotwarte te.
Supply bin there. Never mind.
Tu było w ogóle otwierane?
Nie wiem.
Czy to w ogóle było lutowane to obok?
Pierdoli.
Pozamykane jest.
To gdzie jest strefa? W bunkrze.
Jak teraz dostanę plecy, nie?
O miodzio.
One minute. The ring isn't far.
Peacekeeper tu leży.
Energy ammo. Energy ammo here. Who's ready to fly on a zip line? I am.
A!
Ring's next door. forty-five.
Gdzie dalej?
Nie wiem.
Wy chcecie patrzcie, gdzie, gdzie wy tam lecicie?
Wyczekuję. Wyczekuję za fragami.
A może, może idźmy do strefy?
Three zero. Ring close.
Po co?
Czy nie idziemy do strefy?
Ja tu już
Wyjebane.
Nie wiem, bo
pootwierane.
Let's explore this way.
kawałek tam jest.
Uuu, tam jest rzut.
Might be something good this way.
Idę po niego.
Attention. There is a new kill leader.
To ja idę do strefy.
Trzymajmy się... No dobra.
The ring's close. Ten seconds.
Nic nie mówiłem.
New kill leader, eyes out for 'em.
To był głupi pomysł, przepraszam.
Beznadziejne, wiem co chciałeś powiedzieć.
Chciałem powiedzieć, trzymajmy się osobno.
Warning.
A.
Closing.
Rings moving.
Cyk, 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 cyk.
Złoty hełmik, proszę bardzo. Teczka dalej.
A to pewnie swój wyrzuciłeś, a twój pewnie był jakiś zajebisty.
No, no, no. Szybkie ładowanie. O Jezu.
Attention.
Te białe linki co po chwilę.
Delivering care package.
Kurde, tu już strefa, no.
Grappling.
A.
Care package touching down. They usually carry rare platform.
Ja wcale nic nie mówię.
Ja też nie.
Żeby iść w stronę strefy.
Zara linkę śwignę, to zobaczysz.
W łeb się świgni.
<laughs>
Ja jestem jednoosobową armią.
Chyba. Nie, tędy to jest głupi pomysł.
Get ready. It's zipline time.
No co jest? Czemu? O kurwa, ty jesteś daleko, beda. O cię chuj.
Bo ja jestem, bo ja jestem w strefie, a ty?
No ja też. A czemu?
Oho.
Beda strzelił.
A. Takie buty.
Nie, kon. To nie byłem ja.
Round three. Beginning ring countdown.
Tu, a tu ciała leżą.
Good this way.
Kurwa, wskakuj tu.
A tu leżą ciała. Niebieskie.
U, bateria osłony. Biorę.
Health drone if you need it.
Attention.
Come and get your birthday present.
Lecz mnie, robocie.
New kill leader, go and watch out.
Strzykaweczki, ogniwa. Co to za zrzut? To. Hełm. I ogniwo.
Wszystko zabrałem? To jakaś dźwignia na ciągu, to co ona robi, że szybciej mój devotion się rozkręca?
Jup. O. Of course. Idę sobie zobaczyć, jaka będzie strona. Next. Mamy taką przewagę, nie spierdolmy tego. <laughs>
Tak to zjebiemy. W jakiś sposób.
No wiem.
Scanning for the next ring. Check your minimap.
Wow.
Wo, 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 wo. Nie, będziemy musieli przejść na drugą stronę. Nie wiem, czy nie zrobić tego teraz. I nie wiem, czy chcemy iść bunkrem, czy obok bunkra dookoła to, tej skały na przykład.
Obok bunkra jest zrzut. Linkę świ.
Get ready. It's zipline time.
Co? Jakie buty? Nie mam.
Takie buty. W tym bunkrze, w
Krabrychia.
Kraber here.
tym bunkrze siedzą. Kurwa, no, je, no jestem kurwa pewien.
Krabrychia. Nie.
Only two other squads left.
Ty krambo bambo.
Energy ammo here.
O kurwa, jeden koleś ma dziesięć zabitych.
Siedzimy tu na razie?
Nie wiem.
Mi tu z shotgunem pasuje.
Optics here. Mid-range.
Czekaj. N. Wow, widzisz tak jak się broń obraca, czy nie?
Great.
Naduś N.
Nie, nie.
Already inside the
Naduś N.
No obracam. No obracam.
A, to
Incoming care package.
To jest tak jak w sensie. Gdzie ty w ogóle widzisz, że ktoś ma za dziesięciu zabitych?
Tu. Na tym czymś.
A.
Teraz nie widać, ale zaraz będzie fajnie widać. O, widzisz, dziesięć zabitych.
Mm. Mm.
Trafienia w głowę tysiąc, rozegrane gry dwieście pięć.
No to tyle co my.
Hmm. Patrz, jeszcze zrzut nad nami. Wow.
Round four. Beginning ring countdown.
No co my czekamy w ogóle?
No strefę.
A.
Nie wiem, jak chcecie, to możemy iść dalej.
Mastiff Hia. Biorę Mastiffa. Tu macie czok.
Got a hop. Shotgun optics here.
Czyk, czyk.
Close range.
Mastiff.
Chyba może ten czok podjebie.
Gdzie?
Nie możesz.
Dlaczego?
Nie wiem.
Zabrałeś czok? O ty. Ja teraz poszedłem z mojej pozycji i teraz będzie tam mnóstwo ludzi i zginę. Jak taki cieć.
Strzelają się.
O, musimy się dołączyć szybko. Tam gdzieś.
Urwa.
Hostile over there.
Wejdźmy im na plecy.
Dobra, już świgam linkę. Zginiemy wszyscy.
Ej, stąd widzę ich. Ale nie mam snajpy.
Gdzie?
No tam.
No to zaznacz.
No tam koło tego samochodu był jeden, jeden tu był na górce.
A jest, no, jest, jest.
Enemy over there.
Wykorzystajmy ten domek tu, kurde.
Czekajcie, niech się...
Might be something good this way.
Niech się wystrzelają. Pewnie nas zaraz zobaczą i pizda z planu. Wow! Trabeta, ty też, dawaj!
Zaraz.
Ty, Beda też, dawaj. Nadupcaj!
Enemy over there.
No czemu tu?
Gdzie to poleciało?
Coś ty tu rzucił?
Ja pierdolę!
Coś ty zrobił?
Uciekam.
A ty mówisz, że to ma daleki zasięg, wyjebałem to daleko. Ale to ma chujowy zasięg.
I...
Ty żeś mówisz, że to ma daleki zasięg. Tego nie idzie dalej rzucić.
Jesteśmy trochę za bardzo rozjebani, także uspokójmy downy.
Ale żeś to kurwa rzucił. No masz przecież dzieci doleci, nie?
No, no było i to było najdalej jak szło. Myślałem, że
Gdzie oni?
Supply bin here.
dalej poleci.
O, idą, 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 idą do nas.
Gdzie?
Napierdalamy.
Roger that?
Hostile close. Great. Fire, friend.
Pomożecie?
Pewnie.
Please. Dzięki.
I killed the whole squad. Cool. Only one other squad left, friend. Let's win.
Ale miał kurwa Feniksów. Jego.
Czy słyszę go? Za nami! Za nami!
Góra! Za tym jebanym drzewem.
Leczę się?
Throwing thermite grenade.
Dobra.
No nie wiem, czy on jest sam, kurwa. On tam sam stał.
Nie, dwóch jest. No i chuj.
On tam sam stał.
Dwóch jest, dwóch na pewno.
No chcesz nas stąd uratować?
Co ten zabija? A jeszcze plecy będziesz miał.
Ginie.
<laughs>
Ginie, a nie zabija.
Reloading.
O!
Dwóch zabił.
Another enemy down.
Jakim cudem oni jeszcze kurwa żyją?
Jeszcze jeden jest.
To jeszcze musi być jeden.
Jeszcze jeden jest, albo oni się będą leczyć.
Thanks for that, sugar.
Uważaj. Zabij ich, od, dobij ich od razu.
Enemy taken out.
Chodź po nas.
Chodź po nas.
Just giving my shields a recharge.
Bo masz mało.
Idę.
Bright.
Dobijesz obydwu, czy jednego tylko? O.
Wygraliśmy.
Ale chujowa gra.
Wow.
Kurwa jest w końcu!
We took out the kill leader.
A dobijesz obydwu, czy był trzeci?
Nie, nie było trzeciego.
No to mieli złotą tą podnoszajkę.
You are the Apex Champions.
Aha.
Co mieli?
Ja nie wiem, jak to działa, nie wiem, o co chodzi, ale...
Może... Ale...
Jest, dwa siedem obrażeń. Uff.
<laughs> Brawo.
Ja pierdolę.
Ja tu pierwszy raz strzał oddałem, teraz jak strzelam do tego ostatniego.
Ale chujowy mecz.
I co, jak oni się mogli uleczać?
Mhm. No złote, te gówno, ta tarcza taka, nie? Jest.
No, a co? To, co, to, to się idzie uleczyć?
No i ty, ty możesz się sam uleczyć. Przez osiem sekund.
Dobrze wiedzieć.